Dobra, co? Środek?
Gra nie ma żadnych pieniędzy za ten, za wygranie. Lega. Finału.
Jest.
50?
Może mogę się wrócić zapisać.
Powodzenia.
No dziękuję, dziękuję.
Słyszałeś, jak zjechały nasze tytanowe czubki?
Popiłujesz trochę i kupiłem nową tarczę.
Sharp Pro? Ale te z cienkimi bólami są wolniejsze. Nie?
Jakie są cienkie bóle?
No zobacz sobie na przykład ta, jaki ma obręcz bóla, a jaki ma ta obręcz bóla. To jest. Czy są jeszcze
Mogę?
Tak? Znaczy... A, przepraszam.
By nie było konfliktu.
<laughs> Przepraszam. Nie zauważyłem.
Kurwa,
John. John, nie wytrzymaj tego.
Ja mówiłem ci.
Ręce mi się trzęsą.
Może i lepiej.
Mhm.
To miało być to.
Ale i tak dobrze poszło.
Pewnie. Bez sensu.
Widziałeś tą reklamę?
Nie, nie wiem.
Wydałeś? Patrzcie, kurde beki.
Nie.
Ugniata żużka kopytkami. Dobra, nie? To jest, wiesz, z tego szpecu, nie? Z rozumem tym.
Aha, no tak.
I z Renią. Renia to renifer.
Ładnie, ładnie.
Tak, tam podwyższasz sobie internet stoi.
Dlaczego mam podwyższać?
Bo teraz przez 10 miesięcy możesz w tej samej cenie tylko
No.
Kiedy ostatnio podpisywałeś umowę?
W maju, czerwcu?
Tak, bo teściowej, jak u nas nie było, to teściowej przysłali tam, że może zrezygnować z internetu przez miesiąc i jej przedłużyli na 2 lata.
O ja.
Umowę.
Na 2 lata jej przedłużyli umowę.
Tak. Dostała terminową umowę na 2 lata.
No ale my mamy, ja mam terminową na rok.
No właśnie, ale jej nie wiem, dlaczego nie przedłużyli na bezterminową, tylko przedłużyli jej po prostu, ona nie zdążyła wypowiedzieć, bo jej to tam wisiało, nie?
No nie wiem, ja co rok latam i przedłużam. Jak nie przedłużysz, masz 10 zł drożej.
Tak, no ale jej ona nie przedłużyła, nic nie zrobiła. Po prostu przysłali jej pismo, później się okazało, bo myśmy we wrześniu dopiero zobaczyli ten list. Że oni przysyłają, że można wypowiedzieć w przeciągu miesiąca, a jak nie, to następne 2 lata.
Mhm.
Umowa. No i niestety mamy umowę na prawie 2 lata. A teraz jest taka opcja, że jak masz umowę, to możesz przez 10 miesięcy, jak masz taką krótką umowę, to możesz podpisać nową umowę na 12 miesięcy, na wyższy pakiet, wtedy tylko jeden wyższy. Przez 10 miesięcy płacisz starą cenę i przez 2 miesiące musisz płacić z tego wyższego pakietu. A później możesz sobie zmienić.
No ale jak zmieniasz na niższy, to nie ma dodatkowych kosztów?
Nie, bo już się kończy ten rok, wiesz? Bo ja dzisiaj dzwoniłem do nich, że też chciałem sobie wziąć na rok, ale oni powiedzieli, ale nie, bo macie państwo jeszcze niecałe 2 lata umowy, tak?
A no tak.
To możecie państwo wziąć umowę na kolejne 2 lata.
Kurde,
Tylko że wtedy też obowiązuje przez 10
Ubierzesz jeszcze
My mamy roczną i raz jak się spóźniłem o miesiąc, no to przez miesiąc płaciłem zamiast 69, 79, nie?
miesięcy. No masz, tak?
Ale ja nie zmieniam, dlatego że
A wy macie ten wyższy.
my mamy... Teraz to już nie wiem. Zaczynaliśmy od 1 albo 2 mega.
Teściowa tam płaci 40 tam chyba złoty i ona
Nie, my mamy 69.
Wszystko w środku.
ma tam 6 i tam 1 mega upload albo
Ale będą kurwa wygrała.
Nie, my mamy...
pół, nawet Ile tam jest.
Nie, na mniejszy upload. Tam chyba, że pozmieniali, bo było tak dziwnie, że my mieliśmy jakiś przedostatni albo przedprzedostatni od góry
Bo my mamy chyba drugi od dołu.
i tam było tak, że wszystkie miały po 128 mega uploadu, a my mieliśmy 256.
Kurwa mać.
Dziwne, bo nawet ten wyższy pakiet miał mniejszy upload, ten standardowy 128.
Tak, tak? Aha.
Nie wiem, dlaczego tak sobie wymyślili. W każdym razie potem podwoili, wszystkie mają po 256, a my mamy pół mega uploadu.
No to też, no bo teraz jak za wasze pieniądze,
Możliwe, że teraz wszystkim już zmienili i jest pół mega uploadu, no.
no to teraz na waszym to jest ze dwa pewnie nawet.
Też Marcin.
Uploadu? Nie,
Gdzie to było?
No nie pokażę ci.
sprawdzałem w tamtym tygodniu, jest pół mega.
Ale u ciebie w domu, tak?
Speed testem, tak.
Ale to musisz zobaczyć, bo teraz jak patrzyliśmy, to na pewno ta umowa za 60 tam parę złotych to jest 15 mega na 2 upload.
Nie, na pewno
Mam jeszcze jedna 5 dyszek dodatkowe.
15 mega download.
Downloadów na 2 uploady.
Nie, że możemy zagrać na sportowy, jak chcesz.
No
Jeżeli tam jest
No.
kurwa, i tak wygrasz.
taką fakturę.
Marcin, chodź na chwilę.
Sprawdzałem w tamtym tygodniu, bo my mieliśmy zaproszenie.
No jak dzisiaj patrzyłem.